Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj niedzielę Zmartwychwstania Pana Jezusa i jest to dla nas najważniejszy moment, dlatego że, tak jak o tym mówi święty Paweł w liście do Koryntian, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to nasza wiara nie miałaby najmniejszego sensu. Wszystko u nas opiera się na zmartwychwstaniu i moi drodzy, zmartwychwstanie Chrystusa jest to najbardziej udokumentowany cud. Co prawda nikt nie widział samego momentu zmartwychwstania, bo to jest niemożliwe dla naszego umysłu, dla zdolności naszych poznawczych, ale wielu było takich i wielu jest takich, którzy spotkali zmartwychwstałego. Gdy czytamy Słowo Boże, to Maria Magdalena go spotyka, spotykają go apostołowie zgromadzeni w wieczerniku, jednocześnie 500 uczniów. I na przestrzeni wieków mamy wiele takich osób, których nazywamy świadkami, świadkami Chrystusa zmartwychwstałego. Ja uważam siebie również za takiego człowieka, który spotkał Chrystusa zmartwychwstałego i dlatego tutaj jestem i dlatego do was mówię. I moi drodzy, zmartwychwstanie jest to niesamowicie ważne wydarzenie z tego względu, że Chrystus zmartwychwstając pokonał szatana, pokonał grzech i pokonał śmierć. A to znaczy, że On już raz tego dokonał i my możemy wejść w to Jego zwycięstwo. Chcemy nad tym chwilę pomedytować, chwilę się nad tym zatrzymać. Zobaczcie, że jest napisane, że Chrystus po zmartwychwstaniu więcej już nie umiera. Śmierć nad nim nie ma już władzy. I co to znaczy? Jeśli zmartwychwstał i drugi raz nie umarł, to znaczy, że On żyje. A jeśli żyje, to znaczy ja mogę Go jako żywego, jako żyjącego spotkać. I dzisiaj, jeśli ktoś Go jeszcze nie spotkał i nie doświadczył Jego mocy, tego, że jest Bogiem żywym, prawdziwym pośród nas, to prawdopodobnie dlatego, że Go po prostu w życiu nie szuka. Zobaczcie, co mówi Jezus. Szukajcie, a znajdziecie. Kto szuka Chrystusa zmartwychwstałego, znajdzie Go prędzej czy później i stanie się świadkiem.
Pytanie dzisiaj do każdego z nas, czego tak naprawdę w życiu szukam? Do czego dążę? Co jest dla mnie najważniejszym celem? Co jest tą metą, do której biegnę i wysilam się z całej siły, żeby to zdobyć? Czy szukam na pewno Chrystusa? Jeśli szukam, znajdę Go. I moi drodzy, jeśli dzisiaj jeszcze ktoś chciałby powiedzieć, że tak naprawdę to jest kłamstwo, że Chrystus umarł na krzyżu, bo z tym raczej się nie dyskutuje. Jeśli ktoś jest człowiekiem otwartym, to mamy źródła historyczne, również pozabiblijne, które to podkreślają. I niektórzy mówią, Chrystus umarł na krzyżu i zmartwychwstania nie było. Ale moi drodzy, jeśli to byłoby kłamstwo, to spróbujcie dzisiaj wymyślić takie kłamstwo, które będzie powtarzane przez 2000 lat, o którym ludzie będą mówić na całym świecie i za które to kłamstwo ludzie dadzą się zabić. Spróbujcie takie kłamstwo wymyślić, bo my mówimy, kłamstwo ma krótkie nogi. Więc na krótką metę. Ale wymyśl takie, żeby za 2000 lat ludzie o tym mówili na całym świecie. I zobaczcie, że wśród najbliższych Jezusowi 12 apostołów, 10 z nich daje się zabić za tę jedną prawdę, że Chrystus żyje, że zmartwychwstał. I to nie były żarty. Oni widzieli, jak Jezus był ukrzyżowany. Wiedzieli, że ci, którzy grożą, nie żartują. Skoro zamordowali w taki sposób Chrystusa, mogą odebrać też im życie. I wiedzieli, że ta prawda o zmartwychwstaniu jest większa, jest ważniejsza niż ich życie doczesne. Gdy spotkali zmartwychwstałego, wiedzieli, że po życiu tutaj na ziemi będą z Nim wiecznie w niebie. Więc mówią, jeśli tak uważasz, że trzeba mi to życie odebrać, to mi odbierz, ale ust mi nie zamkniesz, ale mojego serca na Chrystusa żywego nie zamkniesz, bo moje życie należy już do Niego. I moi drodzy, to jest piękne przesłanie Wielkanocy, która nas wyzwala. Czytamy w Słowie Bożym, że Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, którzy umarli. I ktoś mógłby powiedzieć, no zaraz, zaraz, ale jak to pierwszy? Przecież czytamy w Ewangelii o tych, którzy zmarli i zostali przywróceni do życia, czyli na przykład o Łazarzu, o młodzieńcu z Nain i tak dalej. Pamiętamy te sceny. Więc już wcześniej były takie sytuacje. Moi drodzy, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy. Tam mówiliśmy o wskrzeszeniu.
Tu mówimy o zmartwychwstaniu. I ktoś zapyta, jaka jest różnica między wskrzeszeniem a zmartwychwstaniem? Zasadnicza. Bo moi drodzy, wskrzeszenie polega na tym, że ktoś, kto umarł, wraca do swojego starego życia. Jakiś czas jeszcze będzie żył i ponownie umrze. Natomiast zmartwychwstanie to nie jest powrót do tego samego starego życia. Po zmartwychwstaniu wchodzi się w życie zupełnie nowe, inne. Zobaczcie, Chrystus zmartwychwstał po 3 dniach. Spotyka się z Marią Magdaleną po 3 dniach. I ona go nie poznaje. Objawia się swoim uczniom i oni go nie poznają. Przychodzi do tych, którzy byli z nim non-stop przez 3 ostatnie lata. Nie poznali go po 3 dniach. Co się stało? Moi drodzy, to jest nowe życie, nie to samo, które było przed śmiercią. I ciało, które ma, to nie jest to samo ciało, to jest ciało uwielbione. I dlaczego to jest tak ważne? Bo, moi drodzy, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy, a nie jako jedyny. Jeśli jako pierwszy, co to znaczy? Że jest też drugi, trzeci, dziesiąty, tysięczny i tak dalej. I pytanie, kim są ci kolejni, którzy mają zmartwychwstać? Ci kolejni to są ci ludzie, którzy poszli za pierwszym, którzy idą w swoim życiu za pierwszym, czyli za Chrystusem i którzy Chrystusa postawili na pierwszym życiu, na pierwszym miejscu w swoim życiu. I zobaczmy teraz okres Wielkiego Postu, który się zakończył. Wiele rekolekcji parafialnych, wielkopostnych, wiele spowiedzi takich świątecznych i wiele wskrzeszeń. To znaczy człowiek był umarły i przyszedł, żeby został wskrzeszony do swojego starego życia. Czyli żeby chwilę poświętował i żeby później znowu dojść do momentu śmierci. Wskrzeszeń było dużo, pytań, ile było zmartwychwstań. Ile w tym czasie łaski będzie zmartwychwstań, to znaczy takiej przemiany mocą Ducha Świętego, że życie się zmieni całkowicie. To nie jest powrót do starego człowieka, to jest nowe życie. I tam, gdzie obserwujemy autentyczne nawrócenia, to ktoś mówi, ja ciebie już nie poznaję. Ja pamiętam jedno świadectwo, kiedy żona mówi, to nie jest mój mąż. On, który codziennie pił, leżał gdzieś tam w rowach, stoczył się na dno. Zmienił całkowicie swoje życie, także żona się zszokowała. Później oczywiście stała się osobą szczęśliwą, bo okazało się, że ona dopiero otrzymała tego męża, że od tej pory nie chciał jej zranić i tak dalej.
Życie się zmieniło, zmartwychwstał. I za każdym razem, kiedy widzimy autentyczne nawrócenie, czy te biblijne, kiedy aż imię się zmienia, z Szaweł na przykład na Paweł, bo to inny człowiek jest, bo to nie jest już to samo życie. I wielu z was mogłoby wyjść i powiedzieć, był taki moment tego mojego zmartwychwstania, kiedy życie się zmieniło. I moi drodzy, to tak jest nieraz mocne, że człowiek nawet fizycznie się zmienia. Ja pamiętam świadectwa niektórych osób, przestępca. I mówi, dzisiaj aż mi ciężko mówić świadectwo, bo dzisiaj na mnie patrzą i mówią, a jak to możliwe, że ty coś złego robisz? Przecież ty masz taką ciepłą twarz. Przecież ty masz takie oczy, które spojrzysz i są tak serdeczne, tyle ciepła, tyle dobroci. Ale one były inne. To była twarz pełna nienawiści. Dzisiaj jest twarz przemieniona. Więc moi drodzy, Chrystus nie chce nas tylko wskrzeszać. Te święta zmartwychwstania to jest coś więcej. To jest wejście z Nim w nowe życie. Więc dzisiaj zachęcam i siebie, i was do tego, żebyśmy na nowo postawili Chrystusa na pierwszym miejscu w swoim życiu, żebyśmy za Nim poszli i żebyśmy pozwolili Mu przemieniać tak bardzo nasze życie, żeby można było powiedzieć, ja jako ten kolejny, idąc za pierwszym, jestem tym kolejnym, który razem z Nim zmartwychwstaje. Amen.